A to jest zdanie z raportu, które Państwu zacytuję, iż należy spodziewać się w ciągu najbliższych kilkunastu lat ataku nowego rodzaju wirusa. Państwo pamiętacie epidemię AIDS z lat 80., która dziesiątkowała Amerykę i Afrykę głównie. Pamiętamy także z historii, co robiła dżuma, czarna choroba, która zdziesiątkowała Europę do tego stopnia, że ludność Europy zmniejszyła się o 1/3. No więc autorzy tego raportu przestrzegają, że w ciągu najbliższych kilkunastu lat, przed 2030 rokiem, należy spodziewać się właśnie nowego ataku, nowego rodzaju wirusa, który zaatakuje i spowoduje śmierć, i to jest cytat, wielu milionów ludzi w każdym zakątku świata w ciągu 6 miesięcy. No i to jest rzeczywiście szalenie niepokojące. Autorzy raportu Krajowej Rady Wywiadu mówią o śmierci milionów ludzi w każdym zakątku świata w ciągu najbliższych 6 miesięcy. To jest właśnie zdanie z raportu. To jest to, co jest negatywne i niepokojące, natomiast to, co jest pozytywne i pocieszające, to jest to, że należy spodziewać się sytuacji takiej, że nie będzie przed 2030 rokiem wybuchu III wojny światowej, a ja od siebie dodam,